piątego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. A szybkie uaktualnienie do obecnej sytuacji rynkowej. A dość sporo mówiliśmy sobie w ostatnim czasie o indeksach i tutaj z perspektywy technologicznego indeksu Nasdaq to uaktualnienie sobie zrobimy. Nawet jeszcze w dniu wczorajszym podczas wieczornego spotkania a, omawialiśmy sobie możliwe shorty e, w nawiązaniu do możliwego górnego cienia, a, przepraszam, do możliwego górnego swingu. Górny cień w dniu wczorajszym, no i na ten moment, na ten moment a, sytuacja a, po myśli ewentualnie sprzedających. Stąd to uaktualnienie, bo jeśli ktoś zdecydował się e, na e, podążanie w kierunku e, tego typu sytuacji, rozwoju sytuacji e, na rynku, czyli e, w okolicach e, maksów, a próba poszukania krótkich pozycji, a to bez dwóch zdań kwestia aktywnego zarządzania tą pozycją w chwili obecnej, czyli albo praca z, ze stopem, albo być może częściowa realizacja zysków. No, sytuacja na rynkach jest taka, a nie inna, tak? Ta zmienność jest dość wysoka, a w związku z tym my w tej chwili już od szczytu jesteśmy w okolicach stu punktów. Od dzisiejszego szczytu, od wczorajszego szczytu, to my jesteśmy prawie że sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu punktów, także w zależności gdzie te pozycje ewentualnie były brane, to bez dwóch zdań kwestia umiejętnego zarządzania pozycją. Rynek jest po części, pierwsza rzecz, le-, lekko zakładnikiem tej całej sytuacji, bo mamy oczekiwania, jeśli chodzi o Europę, do agresywnego cięcia stóp procentowych. Mówi się o Bank of England, mówi się o Europejskim Banku Centralnym, no tutaj, <laughs> tutaj mogą być problemy, a jeśli chodzi o Europejski Bank Centralny, jak to rozwiązać. Natomiast no jakby rynek na to czeka, tak? A na razie nic nie mamy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, niespodziewany skok zachorowań, jeśli chodzi o Niemcy, to to prawdopodobnie ta informacja stoi za tym ostatnim dociśnięciem. Ma się to kompletnie w opozycji do tego, co widzieliśmy na przykład w Chinach, no ale tam wiemy, że wszystkie chwyty, wszystkie chwyty dozwolone, w związku z czym na indeksach kwestie związane z, no, z tym, o czym w ostatnich dniach mówiliśmy, próba poszukania krótkich w logicznych czy na logicznych poziomach. No i w tej chwili, jeśli rzeczywiście jest się na tych krótkich, to kwestia aktywnego zarządzania pozycją. Druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to kwestia wspomnianego Bank of England i funta w tym wypadku.
Czyli jest presja na Bank of England ewentualnie do cięcia. Bank of England jest ostatnim bankiem centralnym, jeśli chodzi o marcowe posiedzenia, i mówi się, że najprawdopodobniej aż tak długo czekać nie będziemy, w związku z czym tutaj ewentualnie kwestia możliwej obniżki jeszcze, jeszcze ewentualnie w tym tygodniu. I teraz biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę miejsca, w których jesteśmy, biorąc pod uwagę ogólne zachowanie funta, to wydaje się, że retest obecnych poziomów z perspektywy wykresu dziennego, zwłaszcza że tutaj też kłania się kwestia rozpiętości i podstawy świecy z dnia dwudziestego piątego lutego, czyli mówimy o okolicach zbliżonych do dwadzieścia dziewięć, tu gdzie jesteśmy, i dwadzieścia dziewięć czterdzieści. Jest to przedział, w którym z perspektywy ewentualnie funta próba poszukania krótkich pozycji teoretycznie mogłaby mieć ręce i nogi. A w tym wypadku celem ewentualnie wtorkowe, poniedziałkowe, wtorkowe i poniedziałkowe maksy. W związku z czym spróbujmy sobie, ups, przepraszam, spróbujmy sobie zobaczyć, jak sytuacja mogłaby wyglądać z perspektywy wykresu, z perspektywy wykresu intraday. Okay. Mnie osobiście podoba się kwestia Mnie osobiście podoba się kwestia tej konsolidacji, w ramach której pięćdziesiąt procent w tej chwili jest testowane, plus dwie próby, z którymi mieliśmy do czynienia, w związku z czym ewentualne stop lossy powyżej dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. Natomiast tutaj chciałbym zobaczyć w ramach, w ramach obecnego ruchu na funcie kwestie związane z próbą, z próbą odwrócenia, w związku z czym zejdźmy jeszcze niżej. Zobaczmy, czy ewentualnie możemy w jakiś sposób pod tego funta się dopasować. No i tutaj kwestie na ten moment, kwestie związane z over-under mogą wchodzić, mogą wchodzić ewentualnie w grę. I to, co mnie osobiście mogłoby tutaj przypasować, to kwestie tego, z czym mieliśmy do czynienia w tym miejscu. To by się przekładało na ten wzrost, ok, plus to nadbicie, z którym mieliśmy tutaj do czynienia, co by mogło przełożyć się na nadbicie a, z ewentualnym odrzuceniem, a, czyli obserwuję w chwili obecnej funta na obecnych poziomach, w chwili obecnej na obecnych poziomach, no, obserwuję funta na ten moment e, z perspektywy tych poziomów, o których e, sobie teraz mówimy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, a celem, jak wspomniałem, e, pierwszym Poziomy związane z maksami, jeśli chodzi o wtorek i poniedziałek. W tym wypadku mówilibyśmy o cofnięciu w rejon dwadzieścia osiem czterdzieści, a z perspektywy intraday mówimy w takim razie około sześćdziesięciu siedemdziesięciu pipsach, w związku z czym ten nasz stop, gdyby był poniżej dwudziestu, to przynajmniej te trzy R, e, mo-, moglibyśmy mówić o celowaniu, o celowaniu w, e, trzy, e, w trzy R. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o szybkie uaktualnienie w ramach aktualnej sytuacji rynkowej. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.